Parę miechów w nowym domu, nierozpakowani. Ciągle na walizkach, taniec z gwiazdami. Kiedy jadę sam, mogę się rozwalić z głośną muzyką i emocjami.
Pochłonie cię niebieski kolor, jakbyś czuła moją gumę.
Dla ciebie będę ikoną, ale nie bylmy z bluetoothem.
Kiedy palę blue cheese solo,
Barwię niebieską tęczówkę. Chciałbym siadać z tobą w moją nową motorówkę. Skacz na główkę, weź swoją dupkę. Życie jest krótkie, a ja jestem głupkiem.
Z tym jamajskim rootsem, o, o, zwiedzamy południe, o, o.
Parę miechów w nowym domu, nierozpakowani. Ciągle na walizkach, taniec z gwiazdami. Kiedy jadę sam, mogę się rozwalić z głośną muzyką i emocjami. Parę miechów w nowym domu, nierozpakowani. Ciągle na walizkach, taniec z gwiazdami. Kiedy jadę sam, mogę się rozwalić z głośną muzyką i emocjami.